Czy okulary obniżają ryzyko rozwoju COVID dziewiętnaście? Badanie wykazało, że u osób noszących okulary pięć razy rzadziej diagnozuje się koronawirusa niż u osób bez okularów. Kilka badań wykazało, że koronawirus może dostać się do organizmu przez oczy. Nowe badanie sugeruje, że codzienne noszenie okularów może zmniejszyć ryzyko zarażenia się nowym koronawirusem. Wcześniejsze badania wykazały, że wirus COVID dziewiętnaście może przedostawać się do organizmu nie tylko przez nos i usta, ale także przez oczy. Wyniki chińskiego badania dostarczają kolejnych dowodów na to, jak ważne jest noszenie okularów ochronnych przez pracowników służby zdrowia, unikanie dotykania twarzy i częstsze mycie rąk. Badanie obejmowało wszystkich pacjentów hospitalizowanych z powodu COVID dziewiętnaście w specjalnym szpitalu przeznaczonym do leczenia COVID dziewiętnaście w tym regionie. Badanie obejmowało chorych, u których zdiagnozowano Maurycego od dwudziestego siódmego stycznia do trzynastego marca dwa tysiące dwudziestego roku. Odsetek osób z krótkowzrocznością w prowincji Hubei, które regularnie nosiły okulary przynajmniej osiem godzin dziennie, oparto na danych z poprzedniego badania. Spośród prawie trzystu pacjentów z COVID dziewiętnaście trzydziestu pacjentów nosiło okulary, w tym szesnaście osób miało krótkowzroczność, a czternaście starczowzroczność. Żaden z pacjentów w tym badaniu nie nosił soczewek kontaktowych ani nie przeszedł operacji poprawiającej wzrok. Zobaczcie, jednak z wady wzroku może wyniknąć coś dobrego. Chyba pora zainwestować w nowy rodzaj przyłbic. Okulary. Swoją drogą, kto by się spodziewał, że akurat one będą najbardziej skutecznym lekiem na wirusa. Koniecznie sprawdźcie ten film, w którym mówiliśmy o pierwszych zdrowych na wirusa. Ciekawe, czy nosili okulary. Słyszymy się już niebawem. Do usłyszenia.